Publicystyka w Radiu Opole.
W naszym studiu tym razem Leonard Pietruszka, to wójt Komprachcic. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W poniedziałek gościłem tutaj burmistrza Ozimka Mirosława Wieszołka, który był w podobnej sytuacji do pana. Jemu także nikt nie postanowił rzucić rękawicy, ale wtedy usłyszałem, że nawet jeżeli nie ma się kontrkandydata w wyborach samorządowych, to emocji nie brakuje. Jak to było u pana?
Oczywiście, za każdym razem, kiedy mówimy o życiu w samorządzie gminnym, to emocji nie brakuje. Ja jeszcze jestem w trochę innej sytuacji, aniżeli kolega z Ozimka, ponieważ ja po raz drugi miałem analogiczną sytuację, czyli nie miałem kontrkandydata i tylko i wyłącznie przy swoim nazwisku tą opcję tak lub nie. Więc to taki papierek lakmusowy na zasadzie sprawdzam, aczkolwiek trochę inny.
Choć trochę panu to poparcie spadło względem poprzednich wyborów.
E, tak, dokładnie. To jest e, około pięć procent, e, ponieważ pięć lat temu to poparcie było na, na poziomie prawie dziewięćdziesięciu trzech procent. E, dzisiaj jest praktycznie na poziomie osiemdziesięciu ośmiu procent. Natomiast tak naprawdę te pięć i pół roku to jest taki czas, kiedy na pewno, i tu sobie to trzeba szczerze powiedzieć, jak w każdym samorządzie, pewne rzeczy wychodzą doskonale, pewne rzeczy wychodzą słabiej, a pewne rzeczy po prostu nie wychodzą. Więc nie chciałbym tutaj mówić o, o, o zmęczeniu materiału, kolokwialnie mówiąc, ale na pewno o tym, że być może jedna inwestycja zapowiadana wyszła może trochę słabiej, może trochę z przesunięciem, a to wszystko powoduje, że nastroje społeczne to, to natychmiast wyczuwają.
Do tych emocji jeszcze sobie w naszej rozmowie wrócimy, ale teraz o radnych parę słów, bo ośmioro wprowadził pan do rady ze swojego komitetu. Reszta to śląscy samorządowcy, no, z którymi też raczej jest panu po drodze. Ma pan władzę absolutną.
Wie pan, ja za każdym razem też bardzo mocno to mówię, że mówienie o władzy absolutniej to pycha kroczy przed upadkiem, absolutnie. Ja niezależnie od tego, kto w Radzie zasiada, uważam, że jest to partner do rozmów. Rzeczywiście jest tak, jak pan powiedział, matematycznie licząc, że tych ośmiu radnych, którzy są z mojego komitetu, plus ta siódemka, która jest z Komitetu Śląskich Samorządowców, rozmawialiśmy wcześniej i to na pewno w jakiś sposób jest taki już trochę przyspieszony dialog. Natomiast, z czego się bardzo cieszę, natomiast niezależnie od tego, dzisiaj powiem to, to trochę przewrotnie, niezależnie od tego, kto w tej radzie by zasiadał, to uważam, że jeżeli ktoś kandyduje na radnego, a z drugiej strony na wójta czy burmistrza i jest mu bliski samorząd danej gminy, tej małej ojczyzny, to prędzej czy później jako partnerzy usiądą do stołu. Tylko i wyłącznie.
Było jakieś porozumienie między wami a śląskimi samorządowcami w zakresie wystawiania kandydatów na radnych?
Tak.
Bo patrząc na tych właśnie zgłoszonych, to można odnieść takie wrażenie, że staraliście sobie za bardzo nie wchodzić w drogę.
Dokładnie tak się złożyło, że patrząc na mapę gminy Komprachcice, to w tych okręgach, w których byli wystawieni z komitetu wyborczego mojego, nie byli wystawieni kandydaci ze śląskich samorządowców i odwrotnie. Natomiast niezależnie od wszystkiego, to myślę, że, że tutaj powinienem wspomnieć o dwóch aspektach. Pierwszy taki, że w związku z tym, że miniona kadencja, kończąca się kadencja, bo przecież jeszcze jesteśmy teoretycznie praktycznie do trzydziestego kwietnia, to kadencja, w której wiele rzeczy udało się wspólnie wypracować. Dlatego też każdy z radnych poprzedniej kadencji został zapytany wprost przeze mnie, czy jest zainteresowany ponownym kandydowaniem. A więc wszyscy, którzy wyrazili na to zgodę, byli kandydatami obecnymi i tak się składa, że, że to w liczbie dziesięciu poprzednia rada będzie stanowiła jakby nową radę. Więc to jest takim dla mnie też dowodem, że oprócz mojej osoby mieszkańcy, społeczeństwo uznało, że, że chyba ten, ten tor, ta droga obrana przez nas jest właściwa.
Powiedział pan o pewnym zachęcaniu, rozmowach z radnymi, czy oni chcą znów startować. Chyba trochę się pan musiał tutaj napracować, bo nie tylko pan nie miał kontrkandydata, ale w siedmiu okręgach konkurencji nie mieli też kandydaci na radnych. W pozostałych, jeśli konkurencja była, to jednoosobowa. No to co się dzieje z waszymi mieszkańcami? Oni nie czują pędu do władzy?
Wie pan, ja myślę, że nie jestem tutaj chyba odosobnionym przypadkiem, ale szukając przez wiele, wiele lat, bo to nie jest kwestia pięciu minut, kandydatów do pracy w samorządzie, powtórzę wręcz inaczej, za każdym razem o tym mówię, do służby w samorządzie, szuka się nie tyle nazwisk, co osób, którzy tak naprawdę na co dzień przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni żyją tymi swoimi małymi ojczyznami. Mam tu na myśli środowisko sołtysów, mam tu na myśli środowisko strażaków, szeroko pojętych społeczników. Dlatego ja zresztą tak podczas kampanii w którymś z postów napisałem, jestem trochę takim przeciwnikiem takiej typowej kampanii mocnej, przedwyborczej na kilka tygodni czy kilka dni przed wyborami, kiedy wtedy nagle jak trochę Tak żeby po deszczu wyskakują kandydaci. Stąd też oceniam, tak, stąd też ta moja, moja ocena tych ludzi i dobór to tak naprawdę obserwacja ich życia od wielu, wielu lat, po to, żeby no, przedstawić kandydata mieszkańcom, który nie jest pięciominutowym społecznikiem, a jest człowiekiem zaangażowanym praktycznie całe swoje życie, bo to trzeba kochać.
No, wam to nie groziło akurat. No dobrze, panie wójcie, dobrze, panie wójcie, ale to jest kwestia tego, na co ma pan wpływ, czyli na przykład na swój komitet albo na koalicjantów, ale dlaczego nie pojawiają się jakieś małe, lokalne komitety, tak jak to ma miejsce w innych gminach? No jeżeli się pojawiają, to bardzo rzadko.
Tak, w naszej gminie był komitet, który wystawił również swoich kandydatów, aczkolwiek to nie mówię, że to były osoby, nie wiem, słabsze czy mniej zaangażowane. To również wśród tych kandydatów byli kandydaci, którzy wcześniej byli zainteresowani startem z mojego komitetu. To jakby jest takim potwierdzeniem, że chcą mieszkańcy, abyśmy dalej tworzyli pewną grupę osób, zarówno po stronie tego organu stanowiącego, jak i uchwałodawczego, która będzie ciągnęła tą gminę Komprachcice we właściwym kierunku. Proszę mi wierzyć, że wysoki wynik, pomimo spadku o te pięć procent w stosunku do poprzednich wyborów, ten wysoki wynik naprawdę tak mocno zobowiązuje, bo jeżeli gdzieś ta wygrana jest jednym, pięcioma, dziesięcioma głosami, no to, no to wtedy no gdzieś tam daje to wiele do myślenia. Natomiast bardzo duże poparcie, bardzo duży kredyt zaufania jest dla mnie jeszcze większym motorem napędowym do, do dalszego działania. Bo ja w tym roku tak naprawdę kończę dekadę bycia wójtem, a związany z samorządem jestem dwadzieścia pięć lat, więc może ktoś powiedzieć, że no wystarczy, dziękujemy temu panu. Natomiast ja powiem wprost, to jest moje drugie życie. Kiedy któryś z redaktorów zapytał mnie chyba w miesiącu styczniu, czy będę jeszcze raz starał się o reelekcję, to odpowiedziałem krótko tak, dlatego że mam kochankę, której na imię gmina Komprachcice i, i, i I, I to było u państwa w Radio Opole.
I to było nawet u nas w radiu.
Ja tych słów się nie wypieram. One są bardzo mocne. Można oczywiście odebrać dwuznacznie. Natomiast ja jednoznacznie odpowiadam na to, tak, rzeczywiście to jest dla mnie, powiem wprost, po prostu drugie życie. Nie chcę powiedzieć, że pierwsze życie, bo, bo również tą rozmowę będą, będą odsłuchiwali moi najbliżsi. Aczkolwiek powiem wprost, że jest tutaj znak równości. O, na co moja rodzina się zgadza.
No dobrze, to co pan będzie robił za pięć lat? Kolejny raz, jeżeli prawo się nie zmieni, startować pan już mógł nie będzie.
Tak, dokładnie. To oczywiście jest kwestia przyszłości. Na pewno Moje życie zawodowe przed, wcześniej w związku z tym, że z zawodu jestem nauczycielem, byłem również dyrektorem gimnazjum. Chciałbym nadal gdziekolwiek, w jakimkolwiek, w jakimkolwiek obszarze pracować z ludźmi, służyć ludziom, bo jest to mi chyba najbliższe. Najmniej chyba na dzień dzisiejszy nadaje się do pracy na tak zwanej taśmie, gdzie ta monotonia wykonywanej pracy, no, jednym pasuje, drugim nie pasuje. Ja kocham dialog, kocham pracę z ludźmi, z młodymi ludźmi, więc zobaczymy. Myślę, że, że również tutaj absolutnie gdzieś powrót do oświaty chodzi po głowie, bo pomimo moich upływających lat życia nadal, no gdzieś tam nieskromnie powiem, czuję, że mam kontakt z młodymi i, i chętnie, chętnie gdzieś chciałbym dalsze swoje życie zawodowe kontynuować. Tak jak powiedziałem, podkreślam bardzo mocno, w pracy z ludźmi, z drugim człowiekiem.
No to obiecałem, że wrócę do tego pytania i to czynię. Gdzie tu w takim razie, panie wójcie, miejsce na emocje związane z wyborami, skoro nie tylko pan nie miał kontrkandydatów, jeżeli chodzi o radę, też było niemal pewne przed tymi wyborami, że większość też się w Radzie pojawi.
Mhm. Gdzie emocje, moje emocje są bardzo mocne w życiu codziennym, jeżeli chodzi o samorząd. To był weekend, nie chcę powiedzieć tak jak każdy, natomiast byliśmy w pracy i byłem ja w pracy w piątek i byłem w pracy rano na stanowisku w poniedziałek. A więc poza tą sobotą i niedzielą, bardzo istotnym w życiu wszystkich Polaków weekendem, był to z drugiej strony można rzec tylko i wyłącznie zwykły weekend, który spowodował, że poniedziałek, piątek, czy piątek, poniedziałek wracamy do codzienności życia gminnego i, i do tych bieżących spraw.
A teraz wraca pan do swojej kochanki, do Komprachcic, gminy Komprachcice.
Tak.
Leonard Pietruszka, wójt tejże właśnie, był dziś gościem Radia Opole. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Cała rozmowa na radio kropka opole kropka p l.